Czy na tej konsolce jest Moon Patrol? Nie znam tej gry, ale sprawdzimy. Ogólnie na tej konsolce jest łącznie wbudowane ponad 16 tysięcy gier, więc od razu na start macie naprawdę dużo grania. Tu są takie konsole jak PSP, PlayStation, różne automaty, wszystkie Segi, Nintendo DS, Nintendo 64, Game Boy Advance, Game Boy Color, wszystkie Game Boye no są oczywiście, NES, SNES i tak dalej. Są Amigi też, Commodore czy tam Atari, więc i automaty, więc jest naprawdę tego bardzo dużo. Ok, no to szukamy Moon Patrol, więc klikamy Y i wyszukujemy. No i mamy taką wersję i taką wersję. Ok, włączyłem. Oj, przegrałem. Nie wiem, o co chodzi w tej grze. Kompletnie nie mam pojęcia. O nie, znowu przegrałem. No, ale konsolka jest mega super, fajna sprawa, 16 tysięcy gier w kieszeni, więc mega super opcja. Link do konsoli na moim profilu, albo możecie napisać komentarz o treści, link to też Wam podeślę. No i jeżeli chcecie sprawdzić, czy jest tu jakaś gra, napiszcie w komentarzu, to Wam pokażę. Pozdro.